Dzień dobry. Jednym z symboli Wielkanocy są oczywiście pisanki albo inne malowane jajka, które w naszej kulturze mają zwiastować zmartwychwstanie Chrystusa, czyli to odrodzenie, nowe życie. I zresztą w wielu kulturach, nawet jeszcze za czasów przedchrześcijańskich, ten zwyczaj kultywowano, że jajka były malowane właśnie jako taki symbol narodzin, symbol życia. No co tu dużo mówić, jajko jest początkiem życia ptaków, zresztą wielu innych zwierząt, bo duża część organizmów to są organizmy jajorodne, żyworodnych jest mniej. Natomiast w świecie ptaków też powstają takie pisanki, tylko ich zadanie jest troszeczkę inne. Otóż nasze pisanki na stole mają być jak najpiękniejsze, mają być jak najwspanialsze, no po prostu są czymś, co chcemy, żeby zwracało na siebie uwagę. U ptaków odwrotnie. Ich pisanki mają za zadanie ukryć skarb życia, który ukryty jest właśnie w tym jaju. Dzisiaj opowiem kilka ciekawostek o jajach. Nie wyczerpię całego tematu, ale tak świątecznie postanowiłem szybko coś nagrać właśnie, żeby poopowiadać Wam coś o ptasich jajach. Zanim opowiem Wam o kolorowych jajkach, o tym, jakie mają kolory i po co i dlaczego, i o które mają i które nie, powiedzmy sobie kilka ciekawostek o ptasich jajach. Największe jaja na świecie składa oczywiście największy ptak na świecie, czyli struś afrykański. Analogicznie najmniejsze będzie składał najmniejszy ptak na świecie, czyli koliberek hawański. Różnica jest kilka tysięcy razy. Jajo strusia waży mniej więcej 1,5 kg, natomiast jajko koliberka hawańskiego waży zaledwie 0,4 grama i jest sporo mniejsze od najmniejszego jajka składanego przez ptaka w Polsce. Nasze najmniejsze jajka będzie składał zarówno zniczek, jak i mysi królik. Tutaj wielkości są podobne, to jest około 0,7 grama, a największe jaja będzie składał łabędź niemy. Jajo mysi królika i łabędzia niemego mają ze sobą to wspólnego, że oba są długości 12, z tym, że u mysi królika jest to 12 mm, natomiast u łabędzia niemego 12 cm. Tak mniej więcej, bo te wielkości mogą się od siebie różnić w zależności od cech osobniczych danego ptaka, więc mogą być ciutek większe, ciutek mniejsze. To nie ma znaczenia. Średnio to jest tak mniej więcej około 12 mm i centymetrów. Zatem widzimy, że jaja ptasie w zależności od gatunku mogą się od siebie różnić wielkością, ale także ubarwieniem i kształtem, bo nie każde jajko wygląda tak jak jajko kury. Mamy jajka, które mają Biegunowo są równobiegunowe, czyli trudno znaleźć, gdzie jest ten węższy koniec jajka. Mamy też takie jajka, gdzie ewidentnie jeden z biegunów jest bardziej zaostrzony. Uważa się, że to ma służyć temu, żeby takie jaja nie staczały się z klifów. Po prostu większa powierzchnia boczna tego jaja sprawia, że ono ma większy punkt podparcia, mniej dąży do turlania się. Więc takie ptaki, które gniazdują gdzieś wysoko na klifach, jak nurzyki, mają właśnie takie jaja, które mają utrudniać turlanie się i żeby te jajka po prostu łatwo im nie spadały z powierzchni, która niekoniecznie zawsze chce być bardzo równa. Więc kształt jajek jest też różny. I oczywiście jeszcze do tego dochodzi kolor i ubarwienie, bo jajka potrafią być bielutkie, potrafią mieć różne kolory, jednolite, mogą też być mocno kropkowane, centkowane. Zatem jest to. Są jeszcze cechy takie już dla specjalistów, dla mnie to już czarna magia, typu połysk, czyli czy jest bardzo połyskliwe, czy nie, i ewentualnie czy ta powierzchnia jest bardziej chropowata od innych jajek. To już specjaliści, myślę, że w dziedzinie jajkologii ptasiej mogliby się tutaj wypowiadać. Skoro już jesteśmy przy kolorach, to troszeczkę po co ptaki malują swoje jajka, po co robią pisanki. O, chociażby takie jak tutaj widzicie, to są jajka sieweczki obrożnej. Nie są to prawdziwe jaja, mam takie zamówione, wykonane przez artystkę jajka, które są w skali 1 do 1 i są odwzorowane doskonale tak, że myślę, że nawet ptaki były w stanie by się pomylić, gdybyśmy im podłożyli takie jajeczko do gniazda. Taka podróbka nie jest dosyć trudna. To, co jest najważniejsze, to żeby zachować kształt, co jest dosyć trudne, ale no, da się to zrobić. A jeśli chodzi o układ kropek, tu ważne jest to, żeby trzymać się ogólnego schematu, dlatego że nie ma dwóch takich samych jaj. Nie ma, nie ma. Każde jest tak jak z liniami papilarnymi, nie ma dwóch takich samych. W przypadku jaj też nie ma dwóch takich samych. Kropki na każdym jajku będą układały się troszeczkę inaczej. Będzie jakiś charakterystyczny styl kropkowania, bo są jaja na przykład, które mają kropkowanie gdzieś u szerszego bieguna mocniejsze niż u węższego. Zresztą tutaj też tak jest w tych jajeczkach. Tak? Tu jest więcej kropek na dole, mniej jest u góry, więc to może być cecha charakterystyczna, natomiast samo kropkowanie już takie istotne nie jest. Fajnie, myszołów mi tutaj lata i krzyczy. Myślę, że gdzieś niedaleko będzie gniazdo budował, bo bardzo intensywnie tutaj sobie lata. Niestety sprzętu do nagrywania głosów nie mam i go nie nagram. Szkoda. Muszę tu przyjść jeszcze raz. Wracając do naszych jajek. Zatem jajka mają za zadanie zamaskować się na tle gniazda albo na tle, no, gniazdo. Gniazdo sieweczki to jest zagłębienie w ziemi na piasku, czyli zamaskować na tle piasku. I ten kamuflaż jest genialny. Te jajka, mimo że są często ułożone właśnie cztery obok siebie, Się świetnie tak maskują, że jeśli będziemy mieli okulary przeciwsłoneczne, będziemy spacerować po plaży, to je zdepczemy. Generalnie w ogóle ptaki siewkowe, czy to będą właśnie sieweczki, czy będą to mewy, czy rybitwy, mają jajka w świetnym kamuflażu. Tak samo bardzo ciężko zobaczyć jaja rybitwy białoczelnej na piasku. Tak samo nawet ciężko zauważyć jaja mewy śmieszki na gnieździe. Okej, no już troszeczkę łatwiej, dlatego że no one się troszeczkę już bardziej wyróżniają, zwłaszcza kształtem na tle gniazda, ale mimo wszystko są to jajka, które mają zamaskować to życie, które siedzi w środku przed oczyma drapieżników. Nie wszystkie ptaki mają taką umiejętność. Na przykład takie biedne perkozy, które budują gniazda pływające na wodzie, nie potrafią składać jaj, które mają ciapki. Ich jajka są białe, na ciemnym gnieździe, widoczne z daleka. Dlatego perkoz, który wysiaduje jajka, kiedy zobaczy zbliżającego się drapieżnika, zanim opuści gniazdo, jednym sprytnym ruchem przykrywa je wodorostami, fragmentami gniazda. W taki sposób, że jak drapieżnik podpływa do gniazda, wydaje się, że gniazdo jest puste. I wiele osób, które badało perkozy, jak się uczyło tych ptaków, przychodziło do kolonii perkozów, do gniazd i zaglądają do gniazd, no gniazda są puste i dopiero jeśli ktoś był z nimi doświadczony, pokazywał im, zobaczcie, odgrzebiemy, tam są jaja. To są oczywiście były robione specjalne badania, takich rzeczy absolutnie nie powinniśmy robić. W każdym razie, jeśli widzimy puste gniazdo perkoza, to wcale nie znaczy, że nie ma tam jajek. Tam są jajka ukryte pod wodorostami, po prostu dlatego, że są białe i byłyby dobrze widoczne. Białe jajka składają też dzięcioły, dlatego że nie muszą ich ukrywać, bo jajka już same są ukryte w dziupli, więc jajka dzięciołów jak najbardziej są bielutkie i też bielutkie są jajka sów. Myślę, że spora część widzów kojarzy przygody Gullivera, taka powieść, w której główny bohater trafia do kraju Liliputów, toczących wojnę z Blefuskami, z drugim małym mocarstwem, a powodem tej wojny było to, z której strony, z którego końca napoczynać jajo. Z tego węższego czy z tego szerszego. I całego problemu by nie było, gdybyśmy zamiast kur hodowali sowy, dlatego że sowy składają jaja równobiegunowe i trudno byłoby stwierdzić, który jest ten szerszy, który jest ten węższy. Sęk w tym, że sowy to ptaki drapieżne, więc bardzo drogie w utrzymaniu, jeśli chciałoby się je hodować w celach pozyskiwania jajek. Stąd no, kura wygrywa, bo jest tańsza w hodowli i jest wszystkożerna, więc jesteśmy skazani na kury. Niemniej, skoro to była bajka, można było zahodować sowy i problem rozwiązać bardzo szybko. No cóż, Gulliver widocznie ornitologiem nie był. A czy ptaki potrafią kopiować wzajemnie swoje kolory, swoje wzorki na jajkach? I tak i nie. Na pewno potrafi to robić kukułka, która potrafi się specjalizować w danym gatunku, któremu będzie podrzucać jajka. Jajko zazwyczaj jest większe troszeczkę od jajka gospodarza, natomiast no, jest ono tak ubarwione, żeby się po prostu ten gospodarz nie zorientował, co i tak się czasem zdarza, że gospodarz się zorientuje i po prostu wywali jajko kukułki, a jeśli nie jest w stanie tego zrobić, to porzuci lęg i założy nowe gniazdo, dlatego że nie chce wychowywać kogoś innego. Zresztą kukułki to jest osobny temat na osobny film i nie tylko kukułki, bo przecież nie tylko kukułki podrzucają jaja. Wiele ptaków w polskich warunkach to robi, także te, które żyją w budkach lęgowych, też sobie potrafią podrzucać jajka, nie tylko w obrębie jednego gatunku, ale i międzygatunkowo. W każdym razie tak kukułki podrabiają ten kolor ptaka, na którym pasożytują gniazdowo, ale też jest taka jedna ciekawostka. Jeden z gatunków ptaka, który w Polsce sobie żyje, to jest zaganiacz. Jest to ptak wielkości trzcinniczka, z tym, że bardziej żółtawy, z niebieskawymi nóżkami. Składa wyjątkowe jaja, dlatego że składa jaja różowe w ciemne kropeczki, takie, jakich żaden inny gatunek ptaka nie składa. I spotkałem kiedyś się z teorią mówiącą, że prawdopodobnie była to forma właśnie zabezpieczania się zaganiaczy przed kukułkami, dlatego że kukułka no, nie potrafi tego koloru podrobić i nie podkłada zaganiaczom jaj. Jeśli podłoży jakieś inne jajko, zaganiacz się zorientuje i porzuci taki lęg. Więc mamy takiego ptaszka, który składa różowe jajka, pisanki niczym ze stołu, tylko takie malutkie, więc bardzo fajna historia i bardzo fajny gatunek. Zaganiacze przylecą do nas dosyć późno, bo to jest taki ptak, który przylatuje już dopiero w maju i zacznie gdzieś tutaj śpiewać. Zawsze czekam, jak są zaganiacze, jak już są dziwonie, jak już są jeżyki, to już wiem, że wszystko przyleciało. I oczywiście muchołówki małe, które też tutaj w tym lesie się powinny pojawić, ale jeszcze mają około miesiąca. No dobra, a który ptak składa najwięcej jaj? W odniesieniu do krajowych gatunków znalazłem informację, że najwięcej składa jaj modraszka i kuropatwa. Na ile to jest prawda, nie wiem. W jednym i drugim przypadku było, że do 19 jaj. Ja nigdy takiego dużego lęgu modraszki nie widziałem. Widziałem lęgi modraszki do 15 czy do 16 jaj. Natomiast bogatki do 15 jaj, z tym, że tutaj najprawdopodobniej dochodziło do podkładania jajek sąsiednich ptaków. I ta samica, właścicielka gniazda, najprawdopodobniej się zorientowała, że coś jest nie halo, bo ten lęg po prostu porzuciła i już więcej go nie wyhodowywała. Tak, sikory potrafią sobie podrzucać jajka. I myślę, że kuropatwy też sobie mogą podrzucać jajka, tak samo jak robią to kaczki. I nieraz widziałem gniazda kaczek, gdzie jaj było nawet i koło 20. I raczej na pewno to nie są jajka jednej samicy, tylko w momencie, kiedy ona była na etapie składania jaj, inne samice wyczaiły i podrzuciły.
Po co to robią? To bardzo proste. Generalnie w życiu chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej dzieci, ale jak najmniej ich musieć wychowywać. Więc po prostu ptaki w ten sposób zwiększają szansę przekazania i przetrwania swoich genów. Samica wie, że no ja sama wychowam 10, ale jeszcze 3 może sąsiadce. Może ja będę miała pecha, może nie. No oczywiście ptaki tak nie główkują, natomiast generalnie opłacalne jest bardzo podrzucanie swojego lęgu także innym samicom, bo to zwiększa szansę przekazania genów tego, żeby po prostu się to udało osiągnąć. Jest też jedna jajkowa tajemnica związana z ptakami. Otóż co roku nawet widzowie zgłaszają mi przypadki znalezienia jajka gdzieś na trawniku albo gdzieś w krzakach, w dziwnym miejscu, jajko kosa, szpaka. Chcecie je odłożyć do gniazda, no ale rozglądacie się, no trawnik, środek trawnika, nie ma gniazda, skąd ono się tam wzięło? No jest kilka teorii na ten temat. Jedna z nich mówi, że ptak drapieżny ukradł i zgubił. I to jest bardzo mało prawdopodobne, bo najczęściej jaja kradną ptaki krukowate i one jak już coś ukradną, to rzadko kiedy to gubią, bo są za mądre, żeby po prostu coś gubić. Pytałem się pana Adama Zbryta o to, co on o tym sądzi i się okazuje, że sądzi podobnie to, co ja i jest to teoria, a nie coś popartego jakimiś dowodami. Otóż wydaje nam się, że ptaki po prostu, jeśli chcą przerwać składanie jaj, a jest jakieś jajo już w drodze, no to co mają z tym jajem zrobić? No to je składają i składają je poza gniazdem. I tak to wygląda. Więc prawdopodobnie ptaki po prostu pozbywają się wtedy zbędnego jajka, które jest im już niepotrzebne, bo zamierzają przestać. Tu jelenie były. Zamierzają przestać się rozmnażać dalej, bo są w stanie ocenić, ile tych jaj, ile tych piskląt są w stanie wychować w danym roku. Kiedy tak sobie szykowałem materiały do tego filmu o jajkach, przypomniałem sobie historyjkę, która miała miejsce wiele, wiele lat temu, jak jeszcze byłem w czasach liceum i jeździłem do rezerwatu Jezioro Drużno pomagać obrączkować ptaki tamtejszemu panu doktorowi, już świętej pamięci, człowiekowi, który uczył mnie ptaków swoją drogą, któremu naprawdę bardzo dużo zawdzięczam, jeśli chodzi o moją wiedzę. I często jeździliśmy poza sezonem. No, jakoś tam się udało gdzieś wyrywać i jechałem na przykład gdzieś we wrześniu albo i w październiku na jakiś weekend i łapaliśmy ptaki i obrączkowaliśmy je w szuwarach trzcinowych w bardzo trudno dostępnym miejscu. I w tym rezerwacie czatownię miał jeden z naszych kolegów, też już nie żyjący w tej chwili fotograf przyrody, miał czatownię, tylko nie jakąś taką czatownię, jak teraz się używa siatki maskujące, super konstrukcję. Ta czatownia przypominała po prostu wychodek, drewniany wychodek. Taki drewniany kibel postawiony w środku trzcin i ta czatownia miała służyć do fotografowania rybołowa i przez 3 lata zaglądania do tej czatowni ten fotograf sfotografował z niej tylko kaczki krzyżówki. Zatem pomysł się okazał nietrafiony, a że konstrukcja była wielka i za ciężka, żeby ją gdziekolwiek przenieść, przemieścić, no cóż, tak sobie stała. A że była zbudowana z desek, to był bardzo, bardzo pożądany materiał dla nas do obrączkowania ptaków w szuwarze trzcinowym, bo tam, gdzie mieliśmy ścieżki, czasami się ta ścieżka wyrabiała i można było wpaść nawet po pas i taka deska potrafiła człowiekowi życie uratować, więc mój pan doktor się dogadał z tym naszym panem fotografem, że czas się już pożegnać z czatownią, trzeba ją rozebrać, a deski wykorzystać w jakimś dobrym celu, może komuś życie uratują w trzcinach. I kiedy już miał zgodę, otrzymałem zadanie: weź narzędzia, siekierę, młotek, wszystko i rozbierz tą czatownię na części. To był początek września, tak zrobiłem, wsiadłem na łódkę, popłynąłem. Kiedy dopływałem do czatowni, nagle przez jedną z jej dziur wyleciała sobie dymówka. Jaskółka dymówka. Zaglądam do środka, patrzę i nie wierzę. Gniazdo. Zaglądam do gniazda, jajka. No mówi, myślę sobie, jak to we wrześniu? No niemożliwe. No ale jajka, przykładam rękę, no ciepłe, no wysiaduję. No to zabieram swoje manatki, wszystko, wsiadam na łódkę, odpływam i do pana doktora płynę, że nic z tego, ja nie będę nic rozbierał, tam jest jaskółka, ona wysiaduje. Pan doktor mówi, no niemożliwe, no przecież to jest wrzesień, to jak to jest możliwe? No ale minęły sobie 2 dni, daliśmy jaskółce spokój. Niemniej pan doktor nie wytrzymał, ciekawość go zżerała, popłynął do tej czatowni, zajrzał i wrócił i mówi, spokojnie, możesz wziąć sprzęt, możesz rozbierać. Byłem w czatowni, jajka są zimne, nikt ich nie wysiaduje, to jest stare gniazdo porzucone, prawdopodobnie jeszcze z lata. Przypadkiem widocznie była tam jakaś jaskółka. Minął kolejny dzień, załadowałem sprzęt, siekierę, młotek, płynę, ale zanim zabrałem się za rozbieranie czatowni, zajrzałem do gniazda jeszcze raz i okazało się, że już teraz są tam nie jajka, a kilka piskląt, bo jajka się wykluły, o czym oczywiście zakomunikowałem panu doktorowi, że wyziemione jajka postanowiły się jednak wykluć, więc ja postanowiłem, że nie będę dzisiaj pracował i nie będę żadnej czatowni rozbierał. Jak się okazało, bardzo późny lęk, bo to miało miejsce w momencie, kiedy większość dymówek już odlatuje do ciepłych krajów, kiedy już lecą w kierunku Afryki, bo to był wrzesień. Te jaskółki ten lęk wychowały gdzieś do października jeszcze i dopiero w październiku zniknęły. Jaki był dalszy ich los, nie wiadomo, natomiast na pewno szczęśliwie opuściły to gniazdo w tej starej czatowni, którą rozebraliśmy dopiero dopiero kolejną wiosną czy też zimą i wtedy już posłużyła rzeczywiście jako wygodne pomosty, gdzie można było bezpiecznie przemieszczać się w szuwarze trzcinowym w ramach obrączkowania. Jak już mówiłem, miało to miejsce bardzo dawno temu, w każdym razie jajeczka czasami też potrafią zaskoczyć. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i życzę Państwu wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!